Siemka wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Ni no Kuni Wrath of White Witch. Eee, zaczynamy sobie tutaj od pustyni, ostatnio skończyliśmy w mieście, ale tutaj, tutaj sobie troszeczkę powychodziłem, pobiłem level. A i co ważne, nie pamiętam, czy wam to pokazywałem ostatnio, ale ewoluowały moje stworki. I tak, zaraz wam pokażę. Eee, ten ma dopiero trzynasty level, a to ze względu, że po ewolucji wszystkie mm, automatycznie spadły do pierwszego levela. Oczywiście są mm, i tak już silniejsze na początku niż były na, w pierwszej fazie. E, ten ma trzynasty, a ten ma szósty dopiero, bo niedawno go ewoluowałem. Troszeczkę widzicie, mu mordka zarosła <laughs> brodą. To są te zmiany. Ten natomiast troszeczkę tak jakby wyższy się zrobił. Trochę czupryna mu się zrobiła, mm, inna fryzura oraz ubranie. E, no i ten ma jakby taką koszulkę. <laughs> Fajnie to wszystko wygląda. No i oczywiście dos-, doszły, mm, do nich nowe sloty na nowe umiejętności. Tutaj mam już dosyć spory level. Wszystkie questy praktycznie, które mogłem, to wykonałem prócz jednego, bo ten jeden właśnie mogę wykonać zbierając jakieś ziarka tutaj w wulkanie. Tak więc tutaj sobie będziemy szli po, przy okazji właśnie mam nadzieję, że je znajdę. No i zakończę ten quest, bo brakują mi tylko jedne. E, I co tutaj jeszcze więcej? dwudziesty level, jak widzicie, dwudziesty znaczy się ma Oliver i Esther ma osiemnasty, dosyć wysoko. No, złapałem tutaj kilka stworków, bo teraz już mogę. Tutaj mam też jednego. No i co? Tak poza tym nic tutaj więcej nie robiłem. E, te questy sobie porobiłem, tak jak mówiłem. E, pobiłem level, no i to wszystko. Equip wszystko na maksa kupiony. Na razie ten, co był najlepszy, ten mam. Ale dobra. E, teraz powinniśmy się już tu dostać. Dostaliśmy czar, który nam, e, który pozwoli nam zbudować jakiś most, tak mi się zdaje. I tutaj powinniśmy właśnie przedostać się przez tą lawę. Zaraz zobaczymy, użyjemy tego skilla. E, dobra. No właśnie, i tak, jakiś czar pisze, mm, że e, mamy czar, który po prostu będzie tutaj przydatny. E, zaraz zobaczę sobie, czekajcie. Bridge, kurczę, to jest to. Właśnie, most. Zobaczmy, jak to wygląda. Pierwszy raz go używam. No proszę. Można? Można.
Fajnie, fajnie, no i fajnie, jesteśmy na drugiej stronie. O, już tam widzę świecące coś i to może być nasz potrzebny ten jeden składnik. Zaraz zobaczymy. Nie, to nie jest to. Niestety nie. O, tutaj chyba stworki nas atakują. Może są silniejsze. Chociaż, czy ja wiem, z tym już miałem do czynienia. Dobra, weźmy tą małpkę. Chociaż mogłem wziąć tamtego, bo ta jest dosyć na razie słaba. Przez to, że właśnie od nowa levele jej się biją. Od nowa poziomy zdobywa. No ale dobra, jakoś tam idzie pomału. Aha, jeszcze co, zmieniłem mm, audio, te głosy wszystkie na japońskie. Tam jeden z użytkowników mnie prosił, czy mogę. Właściwie czemu nie, mi to nie przeszkadza, chociaż wolałbym angielskie, ale czego się nie robi dla widza. Tak więc są japońskie. Oczywiście tekst jest tłumaczony po angielsku, tutaj na dole są napisy, to tam wystarczy. O, tutaj jest kolejne coś, kolejne coś. No w końcu, Spicy Seeds, no i fajnie, quest mamy ukończony w takim razie. Ale dobra, do, do questa nie będę teraz, nie będę wracał teraz w ogóle do no, miasta, tylko idziemy sobie ten wulkan tutaj obadać i zobaczyć, co tam się dzieje w nim. Old Smoky, the Molten Mountain. So this is Old Smoky Jeepers. The whole mountain is on fire. Pewnie będzie tutaj nas czekać kolejny strażnik. I mogę się założyć, że ten czarnoksiężnik za tym wszystkim stoi, że coś tutaj jest tak niestabilnie to wszystko wygląda. Wulkan tak jakby miał zaraz wybuchnąć. Ale dobrze, weźmiemy sobie oczywiście tutaj regenerację i save'ika walniemy, bo tam troszeczkę biłem i zapomniałem się podleczyć. A szkoda mi używać e, przedmiotów leczących. No i dobra. Ho, ho, ho. A i myślałem, że się uda minąć. Little Big Horn, Boogie Boo. Okej, jeszcze kurczę od tyłu nas zaatakował. Cholera, musimy poczekać, aż ten zegarek minie. Dobra, jest. <clears throat> O, co jest? Kurczę, patrzcie, nie mogę go trafić prawie. Dużo razy misuję. Ale to nie jest, powinniśmy dużo expa tu dostawać. Widzę, że oni są silniejsi o wiele. Chociaż nam też tam za dużo nie zabierają.
pięćdziesiąt dziewięć expa, siódmy level małpki. No, fajnie. E, spójrzmy na mapę. No na razie tutaj <laughs> za dużo nie widać, ale z czasem to się zmieni oczywiście. Tu jest rozdwojenie, tak? Dobra, pójdziemy najpierw tędy. Obadamy sobie tą ścieżkę. Wiecie co, chcę tą grę na sto procent przejść. Wszystko chcę znaleźć w niej, ale oczywiście tam my się zajmiemy główną linią fabularną. O, skarb, jak fajnie. It seems to be sealed. Kurczę, i pewnie jej nie otworzę, bo mam za słabą różdżkę. Dobra, ale spróbuję. No niestety. E, niewystarczająca moc, aby ją otworzyć. To se na razie z tym damy spokój. Kiedyś tu wrócę na pewno, jak będę miał silniejsze czary. Czy tam różdżkę, a na razie idziemy tędy. Tu jest kolejny skarb. I jakiś stwory. Aj, będzie nas atakował. A Moondrop, o proszę, mamy kamień ewolucyjny. Fajnie, fajnie.
よし、頑張ろう。
Dawaj, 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 dawaj. No kończ się. Dobra, jest. Chodź tu. Aj, nie wiem, czy dobrze ten czar na niego rzuciłem. No właśnie, to jest ognisty czar i ognist, na ognistego nie za bardzo to działa. Ale Katlos działa na wszystkich. dwadzieścia trzy i czterdzieści. Fajnie, fajnie. I jebnij mu. Mocniej, mocniej. Dobra. Jeszcze raz. Dobra. Mogłem go złapać, bo miał serduszka nad głową, ale... O Jezu, jest ten niebieski, ten żółty właśnie. Ta żółta, no, kulka, która nam daje super skilla. Level czternasty Mity i Gogo level ósmy. Skin level siódmy, chociaż go prawie nie używam. Jeszcze muszę chyba z taktykę zmienić klientce tamtej, żeby nas... Nie wiem, czy... Jak jest teraz ustawiona, bo ja miałem tam wcześniej ustawione podłapanie stworków, żeby nic nie robili. Bo mi zabijali, ja i nie mogłem złapać nikogo. Ale teraz ustawię podleczenie. O, goni nas, dobra. Tak, tutaj już mamy walkę, to sobie zaraz to ustawimy. Eee, dawaj, Mitej, ty idź. I teraz tak, co ja miałem zrobić? Aj, źle zrobiłem. Wracaj. Eee, taktyka. Keep us healthy. A nie, jednak jest, jednak jest leczenie. Dobra, czyli może być. No to okej, atakujemy.
E, wiecie co? Kurczę, nie wiem, czy tutaj właśnie ta moja wróżka, którą mam, nie zda egzaminu, bo ona ma jakieś tam wodne ataki. A widzę, że tutaj jest praktycznie wszystkie, wszyscy przeciwnicy to są typu ognistego. I może to być lekarstwem na nich. I tak samo na bossa. Gemma, Learn Blunt. Blunt. Zaraz sobie jeszcze zobaczę tylko. Water Bomb, właśnie, ona ma Water Bomb. I to może być dosyć potężny czar przeciwko ognistym stworkom. Kurczę, gdzie my jesteśmy, co? Tak, tu poszliśmy. Hmm. Idę w tą stronę. O, świetnie to wszystko wygląda. A i jeszcze ognista owca nas zaatakowała. I wiecie co, zaraz zobaczymy. Wezmę sobie... Wezmę sobie właśnie, zmienię na tego. O. Spójrzmy, jak to będzie działać na was. No ładnie, ładnie, nie powiem. Patrzcie, prawie całe życie mu walło. Tylko że jeśli chodzi o atak zwykły, no to już troszeczkę inna kategoria jest. Pięknie. No dobi, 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 dobi. Okej, no. Trochę długo mi się te czary ładują. Nie wiem, czy później można to jakoś zmniejszyć, ten cooldown. No może z, z, no, z ewolucją na pewno będzie, na, na pewno będzie szybciej te czary rzucać. Na razie musimy się zadowolić tym, co jest. O Jezu, następny, co? No i co, jak już nas zobaczył, no to musimy z nim walczyć. Ale jednak wiecie co, będę walczył chyba tymi atakującymi. Eee, ty, idź tutaj i walnij im Cutlosa. Ale w sumie wiecie co? Zaraz, zaraz, zaraz. Właśnie, a jakbym zrobił tak. Eee, czekaj, wyjdź stąd. Gdzie jest kurczę? Taktyka, jakbym zmienił tej klientce na... Eee, czekajcie. Give it your all. To jest chyba daj z siebie wszystko, tak? I w, jakbym jej zdał tą wróżkę, wiecie co, to ona by waliła z magicznych tych ataków, tak myślę. Dzięki temu no, byśmy mieli supporta magicznego. Też dobry wybór, mi się zdaje. Przynajmniej tutaj. Tylko będę musiał jej zmienić stworka, żeby używała częściej tej wróżki.
やった。
Tak więc co? Chyba weźmiemy, tak zrobimy. Sandrop, o proszę, wypadła jakaś, no, z, no, znowu kamień ewolucyjny. E, tak. Chciałbym, żebyś używała tylko tego. A tego może daj mi. Myślę, że ja bym z niego lepszy użytek zrobił. On ma dosyć fajne czary i dosyć mocny ten pingwin jest. E, dobra, coś się dzieje. What the? That was one huge tremor. Oh, Knickers, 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 Snickers, Snickers. What's wrong, mister Drippy? O, coś się dzieje. We have to stop him. Coś się dzieje, kurczę. Chyba dobrze idziemy w dobrym kierunku. Ci, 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 ci. Aj, chyba nas goni. O, fuck. Dobra.
気をつけて。
Mm, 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 dawaj. No traf go, kurczę, co jest? Ależ pięknie.
この調子でいこう。
Level dwudziesty pierwszy. No ja ładnie tutaj level skaczą. Dosyć wysoko już jest. Jak na początek gry, bo... Kurczę, zobaczył nas, co? Nie, to ten nas zobaczył, okej. To dobrze, że jeszcze od przodu. No, przynajmniej nie będziemy musieli czekać. Nie tego, nie tego. Powinien dobić obydwu. Aj, ten jeszcze przeżył. Skubaniec mały. Ale już niedługo. O właśnie, ona wali tymi bombkami wodnymi. O tym to, o czym mówiłem. To mnie cieszy. E, dobra, dziewiąty level małpka ma. Chyba musimy na sam szczyt wejść, wiecie? E, tak. Tamta droga chyba z boku, tam co była, tam chyba jakaś skrzynka jest, tak mi się zdaje. Szkoda, że tam nie poszedłem, ale na pewno tam wrócę. To jest w stu procentach pewne. Dobra, chodźcie tutaj, bo i tak wiem, że będziecie mnie gonić.
来たわよ。行くよ。
I na sam początek. Je. O, ładuję skilla. Ale pięknie. No właśnie o to chodzi, o tym mówię cały czas.
この調子でいこう。
Level dziesiąty. Kurczę, przynajmniej po każdej walce ktoś dostaje jakiś level. To fajne jest. Widzę, że tu jeszcze chyba kawał drogi. Chociaż nie, tu już jest gwiazdka. Za tym zakrętem. Jest i save. Uuu. Trzeba będzie zapisać, bo nie wiadomo, co nas tam spotka. Okej. Dobra, tu już... A, jeszcze ta małpa się tutaj wtoczyła nam. Ruffian Deep Fry.
行くよ、みんな。
A, dobra.
行け。
Powiem wam, że gdyby nie to, że ten atak Cut Slows wali w dwóch, to nie jest aż taki potężny teraz. Po dwadzieścia to nieraz walę zwykłym atakiem, to widzę, że niektórzy tyle obrywają z tego Cut Lowsa. Ale przynajmniej wali we wszystkich, tak jak mówię. No to to tam jeszcze jakoś ratuje. Co tu jest? Most? Nie, dead end, tak? Ale co, nie mógłbym tutaj użyć bridge'a? Niestety nie. Tutaj nie da rady. Ale tutaj mamy jakieś przejście przecież. O Jezu, następna. Nie, ucieka już, co? Ej, no kurczę. Kurczę, jeszcze goni nas. A nie, to kurczę nasz, Drippy. Ej, jak ja mam tu przejść? No nie gadaj, będę musiał wracać zaraz chyba, co? Aha, może spróbować zamrozić tą lawę. No dobrze, że przeczytałem, bo kurczę... Frostbite. No to próbujemy. Jeszcze tam skarb, muszę iść po ten skarb, przecież tam... Okej. Oj, chyba nie da rady. A nie, dało radę. To się zamieniło w większy głaz. Fajnie, dobra. Czyli będziemy mieli już obczajone to. A tutaj, czy da radę się dostać tam? No niestety, tu chyba raczej nie da rady. Musi być chyba taki mały głaz, wtedy możemy z niego zrobić większy. Dobra, idziemy szybko, uciekaj, uciekaj. Okej.
That was a big one. Knickers, snickers, snickers, snickers. O kurczę, mamy tylko trzy minuty, aby e, zatrzymać erupcję wulkanu. Czy on mówi serio? Tak, o kurde. No to musimy się spieszyć, naprawdę. Dawaj, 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 dawaj. Tutaj pewnie będzie. Jak ja nie lubię na czas, jak coś muszę zrobić. Ale dobra, tu przeszliśmy. Co to tak się świeci? Nic nie daje to. Ale jak trzy minuty zostały, to czyli jesteśmy bliziutko. O Jezu, jeszcze nas walka tu czeka. Czy to nam też policzy za walkę, czy nie? Kula balon.
負けないよ。
No, nazwy są fajne tutaj. Dobra, atakuj, atakuj. No proszę, tamta uśpiła jednego. Ależ atak.
大勝利。
Sandro. Strasznie dużo tych kamieni tutaj wypada ewolucyjnych. To dobrze właśnie. A propos tych kamieni. Spójrzmy, czekajcie. Eee, tak, to jest... Tam może być... Eee, no. Ale niestety nie mam. Mam tylko Moondrop oraz Sundrop, a on nam potrzebuje tego niebieskiego. To jest Stardrop. Jakoś tak. Tylko że tamte co mam to są do trzeciej formy, tej finałowej. Czekajcie. Kurde mać, no!
来たわよ。
Dawaj, bo nie mamy czasu. Dawaj, małpko, jak tam? Ale twój atak to jest jeszcze taki trochę ciotowaty. Musisz się jeszcze podszkolić. Na razie Mitej za ciebie załatwi to wszystko. Dawaj, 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 dawaj. No, Mitej, co ty odchrzaniasz?
この調子でいこう。
Level piętnasty, no. Planet Drop? sto trzydzieści sekund.
O Jezu, jeszcze tutaj... A, ten już ucieka, okej, to dobrze. Dobrze. Czyli czują już respekt. E, dobra, tu wiem, że musimy użyć Frostbite'a. No, pięknie.
負けないよ。
Eee, dawaj, dawaj. W końcu dojdźmy do tego kurczę końca wulkanu, bo już to się trochę nudne robi. Łach, piękny counter atak.
どうってことない
Kurczę, nie mogę się doczekać, jak będę mógł Miteja zmienić w finałową formę. Jak on tam, widziałem go tam na tylko zarysie, jak to będzie wyglądać. Troszeczkę wyższy będzie na pewno. Ale w praktyce jak to będzie wyglądać, to dopiero się przekonamy. O, ten nas może nie dogoni, jest wolniejszy. To sobie dam spokój z nim. Przynajmniej z jednym. Oj, tu jest znowu rozwidlenie. Ale tutaj musi być skrzynia. Mogę się założyć, bo jest tylko... Tak jest, skrzynka. Cloud cover. Czy to jest jakieś ubranie? Zaraz zobaczę, czekajcie. Tak, to jest ubranie, cloud cover. Plus cztery defensa i sześć do butów to jest co? Szybkość czy coś? Chyba szybkość, tak mi się zdaje. Kto to może założyć? Czy to oni mogą? Nie, oni mają tylko... Ty możesz to założyć, małpko. Na tobie to by dobrze leżało nawet, widzę. Dobra, wie, bierz, bierz. Czemu nie? E, dobrze, idę tak, tędy. Kurczę, ale tu jest zagmatwana ta droga. Myślałem, że już jesteśmy blisko tego celu, a tutaj jeszcze jak widać, to nas tak w kółko jakby kręci. A i zapomniałem, że my mamy tu czas, sześćdziesiąt sekund. O ja, jeszcze znowu tędy, dawaj, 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 dawaj. Damy radę? Tak jest. Wow! Zobaczcie, my musimy tutaj tak się ten starać, żeby to nas nie poraziło. Nie, czy, znaczy nie poparzyło. A Drippy zapieprza przez ten ogień, nic mu się tam nie dzieje. Skurczybyk odporny jest, no. No dawaj, dawaj, co jest?
Uuu. Dawaj, bo tu pół, pół minuty tylko zostało. Nie wiem, czy kurczę... O, o, jest, chyba doszliśmy. Huh. Jest save, to dobrze. E, dobra. Tylko sobie tutaj weźmiemy save'ika, walniemy i zakończymy w tym miejscu odcinek, bo następny to prawdopodobnie walka z bossem. Tak więc ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek już niedługo. Na razie, cześć!